Doskonała. Postawiono przede mną zadanie, jaka będzie misja publiczna mediów publicznych w epoce cyfryzacji. Trzeba powiedzieć jedną rzecz, czy w ogóle będzie misja publiczna? Trzeba sobie postawić takie pytanie. Wydaje się, że powinniśmy zacząć rozważanie tego tematu od podstawowej rzeczy, jaką kreuje dla nas ustrój naszego kraju. I pamiętamy wszyscy dobrze, że mamy do czynienia z Polską jako demokratycznym państwem prawa, ale chyba mało kto pamięta, jeżeli chodzi o ludzi mediów, że mamy do czynienia z republiką, czyli z rzeczą wspólną. Jako taka ona ma swój cel. Zwornikiem naszego państwa jest bardzo istotna tkanka ustrojowa, która znajduje swoje źródło i jednocześnie cel, to jest godność ludzka. Godność ludzka to jest cel, jaki powinien nam przyświecać w, w mówieniu o misji publicznej, jakkolwiek, czy mediów publicznych jako podmiotu, w tej chwili telewizja, mówimy o telewizji polskiej czy polskim radiu, czy też misji publicznej jako pewnym ciągu zadań wykonywanych przez kogokolwiek. Misja publiczna jest, powinna być traktowana jako interes publiczny. Ten interes publiczny jest też wyrażony w Konstytucji. Mamy tutaj do, do czynienia z podstawowym prawem, czyli prawem do informacji. Tutaj chodzi o to, aby obywatel mógł osiągnąć dostęp do prawa do informacji, do informacji w ogóle, nie tylko jako informacji o wydarzeniach, ale informacji o kulturze, informacji o wymianie, o relacjach międzyludzkich i debacie społecznej. Ważne też jest to, aby to prawo do informacji nie napotykało na cenzurę. Wiemy, jak ta cenzura wyglądała w przeszłości w czasach P R L u. Dzisiaj ona ma raczej swój przejaw autocenzury i pewnych linii redakcyjnych, które są proponowane przez poszczególne stacje nadawcze. Natomiast co do zasady, formalnie ta cenzura nie istnieje i tutaj mamy osiągnięcia dość poważne. Jeżeli chodzi o inny, inną tkankę ustrojową, która jest ważna dla misji publicznej, to jest konieczność zapewnienia zrównoważonego rozwoju społecznego i rynkowego. To jest bardzo ważny zapis w Konstytucji, bez którego nie mamy stosunków społecznych. Stosunków społecznych, które polegają na wymianie myśli w tym przypadku, informacji i dóbr, dóbr kultury, wymianie, która miałaby służyć rozwojowi społecznemu. Misja publiczna nie może być też realizowana w żaden sposób, jeżeli nie będziemy mieli do czynienia z samodzielnością nadawcy. Dzisiaj powinniśmy już w epoce internetu, w epoce usług cyfrowych mówić jeszcze o wydawcach i dostawcach treści, gdyż oni również tworzą treści redakcyjne, układają je albo w formę programu, albo w formę usług, e, katalogów usług na żądanie i ta samodzielność nadawcy powinna być zapewniona. Jeżeli chodzi o nadawcę publicznego, czyli spółkę z udziałem Skarbu Państwa, samodzielność nadawcy może być bardzo często ograniczana lub podważana poprzez różnego rodzaju relacje polityczne, układy formalne, jeżeli chodzi o relacje parlament, prezydent, rząd czy też Krajowa Rada. Mamy z tym już do czynienia od dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy po raz pierwszy uchwalono ustawę o radiofonii i telewizji. I wtedy po raz pierwszy postawiono wzorzec budowania pluralizmu mediów. Oto media publiczne, które należały do Komitetu Radia i Telewizji, zostały wydzielone do osobnych spółek i obok tego zaczęto budować rynek komercyjny. I pierwszymi stacjami, jeżeli chodzi o telewizję, to była te-, telewizja Polsat, jeżeli chodzi o radio, to było radio R M F i od tego momentu możemy datować budowę pluralizmu mediów w naszym kraju. No niestety jednak jest to budowanie pluralizmu formalnego. Do dzisiaj nie mamy do czynienia z pluralizmem materialnym, czyli tym, który polega na wielości treści i możliwości swobodu, swobody ich wyboru. Stąd media publiczne, jako wydzielone podmiotowo, potrzebują kolejnego kroku i o tym będę starał się powiedzieć w dalszej części wystąpienia. Z kolei pluralizm mediów komercyjnych również został zahamowany, jeżeli, szczególnie jeżeli chodzi o telewizję, z uwagi na brak podaży częstotliwości, o czym Państwo doskonale wiedzą od lat. Rozwinęły się praktycznie dwie telewizje, czyli Polsat i T V N. Telewizja niszowa dopiero w ostatnim momencie, jaką jest telewizja Puls, czy też ewentualnie T V cztery, uzyskała dzięki konwersji sygnału analogowego na cyfrowy możliwość dostępu aż do całości pokrycia kraju. To wszystko się dzieje w sposób skokowy, to nie jest od razu, natomiast można powiedzieć, że do dwa tysiące trzynastego roku będziemy mieli, jeżeli chodzi o telewizję cyfrową, podział na dwadzieścia jeden programów w zasięgu całokrajowym, czyli mamy do czynienia tutaj z trzema multiplexami, pierwszym, drugim i trzecim. Dla tych Państwa, którzy nie wiedzą, multiplex to jest taka forma organizacyjna, techniczna, gdzie na jednej częstotliwości można umieścić siedem programów, a nie tak jak teraz, dotychczas w systemie analogowym jeden program. W związku z tym pojawiają się możliwości zagospodarowania częstotliwości, które pozostaną po konwersji cyfrowej. No i teraz jeszcze pluralizm mediów, który się nie rozpoczął, można powiedzieć, on raczkuje, gdzieś się pojawia, czyli pluralizm mediów społecznych, środowiskowych czy też pożytku publicznego. Takie media dzisiaj nie mają żadnego dostępu do częstotliwości, czyli do rażenia krajowego. Gdzieś można je spotkać w internecie. Bardzo znamienitym przykładem, jak się okazuje, jest dzisiejsza prezentacja i kongres, który jest transmitowany w internecie. On w żaden sposób nie jest przedstawiany na żywo, czy też w większych relacjach w mediach krajowych, w mediach po prostu telewizyjnych, czy też radiowych, a można zapoznać się z relacjami bezpośrednio w internecie, czyli pobudzić w ten sposób jakąś dyskusję umożliwić również zapoznanie się z treściami, które tutaj padają. Wracając do misji publicznej, Instytut Sobieskiego po analizie różnych za i przeciw, czy w ogóle jest misja potrzebna, czy niepotrzebna, czy abonament jest potrzebny, dochodzi do wniosku, że misja publiczna jest wartością ustrojową jako taką, gdyż oparta jest na stosunku społecznym, stosunku wymiany. To nie jest stosunek jak umowa, że ktoś może oczekiwać od kogoś konkretnego zachowania na, na podstawie cywilnego roszczenia. Natomiast jest to stosunek społeczny, który wynika z żądania obywatelskiego, żądania do, o dobrą informację, o prawdziwy przekaz i o dostęp do dóbr kultury. Misja publiczna w tej formie właśnie stanowi podstawę dialogu społecznego, ale aby rzeczywiście ten dialog był realny, potrzebne są podstawy finansowania dla mediów publicznych. I tutaj w ciągu ostatnich dziesięciu lat różne modele były opracowywane, dyskutowane również w sferach parlamentarnych, czyli pytanie o model obywatelski pozabudżetowy, czy też model rządowy budżetowy. Sami Państwo domyślacie się, jakie mogą być zagrożenia związane z finansowaniem mediów bezpośrednio z budżetu. Na szczęście ten model nie przeszedł w ostatnich nowelizacjach. Pozostawiona jest opłata abonamentowa, która jest krytykowana, ale która jak na razie stwarza co najmniej formalnie możliwość pozabudżetowego, pozarządowego finansowania misji publicznej. W tym sensie dalej misja publiczna jest świadczeniem publicznym celowym, czyli ma cel do spełnienia. Cel, o którym mówiliśmy również wcześniej, czyli przede wszystkim dostęp do informacji, możliwość, umożliwienie dialogu społecznego i dostęp do kultury. Kultura z kolei w tej chwili, można powiedzieć, dalej się nie może rozwijać w kontekście odwołania do tradycji, jeżeli nie uruchomimy archiwów misji publicznej, archiwów audiowizualnych, które należały swego czasu do Komitetu Radia i Telewizji, a które w tej chwili tak naprawdę nie znajdują umocowania prawnego, do nikogo nie należą poza skarbem państwa. To jest ogromne archiwum, żeby zagospodarować to archiwum, oczywiście potrzebne są poważne środki finansowe, natomiast to jest archiwum, które może umożliwić kreację, a jednocześnie debatę publiczną. Można nawet powiedzieć, że ujawnienie tych archiwów byłoby pozytywnym aktem w stosunku do archiwów I P N owskich. Pewna równowaga mogłaby nastąpić. Ujawniamy w ogóle archiwa, a tutaj możemy ujawnić archiwa kulturowe, które wzmogłyby kreatywność przede wszystkim odbiorców i mogłyby służyć dalej naszej debacie. To, co dzisiaj nie istnieje, a nad czym warto by było się zastanowić, misja publiczna jest, nie znajduje ukształtowania w pełnej formie pluralizmu, nie istnieje policentryzm, czyli możemy powiedzieć, że istnieje warszawocentryzm, jeżeli chodzi o podaż programową, no i nie istnieje decentralizacja mediów publicznych poza radiem, tak, poza spółkami radiowymi, które rzeczywiście tutaj zarządzają siebie w zależności, są zarządzane w, w kontekście zarządów powoływanych lokalnie.
Gwarancje dla misji publicznej są bardzo istotne i trzeba myśleć właśnie w, o nich w tych kategoriach. Są to gwarancje podstawowe. Musi być to niezależność od aparatu władzy. Można powiedzieć, że formalnie ona dzisiaj występuje poza e, tym, co powiedziałem wcześniej, czyli problemami z autocenzurą. Później niezależność gwarantowana co do, co do finansowania, niezależność programowa, debata publiczna jako element istotny i jednocześnie gwarancja realnej, urzeczywistnianej misji publicznej, no i wolny dostęp dla odbiorców. To się dopiero pojawi praktycznie rzecz biorąc przy zwiększeniu podaży programowej w epoce cyfrowej e, multiplexu, gdyż na razie mamy dostęp do kilku dosłownie mediów. I z tego, co widzimy, można by było pokusić się o zbudowanie pluralizmu wewnętrznego mediów publicznych, czyli utworzyć osobne spółki o zasięgu krajowym. Mogła w ten sposób Warszawa mogłaby zostać wydzielona do osobnej spółki, a z, na przykład z, z programów regionalnych, takich jak na przykład T V P trzy, można by było stworzyć telewizję spółek regionalnych, która mogłaby być ulokowana zupełnie w innej siedzibie, na przykład w takim mieście jak Poznań, czy Łódź, czy jakiekolwiek inne miasto. To pozwoliłoby przede wszystkim skorzystać z innej narracji, skorzystać z dorobku i kreatywności zupełnie innego środowiska. Spowodowałoby też pewne napięcie konkurencyjne w zakresie kreacji i przede wszystkim mogłoby wpłynąć na przekształcenie debaty publicznej. Ta debata by była prowadzona z uwzględnieniem lokalności, również regionów. To, co powiedziałem też wcześniej, powodem i gwarancją dla realnej misji publicznej jest publiczne udostępnienie archiwów. I tutaj jest, są dwa modele możliwe do spełnienia. Albo odpłatne udostępnienie, natomiast trzeba by raczej widzieć w stosunku do nadawców komercyjnych i, i państwo tutaj mogłoby za pewną opłatą udostępniać dla celów produkcji właśnie te archiwa, ale ważniejsze jest, aby nieodpłatnie udostępniono te archiwa użytkownikom sieci. I to się da zrobić. To nie jest rzecz trudna ani formalnie, natomiast wymaga oczywiście środków pieniężnych. Te środki pieniężne skąd pozyskiwać? No i teraz mamy problem, czy z abonamentu, czy z dotacji budżetowych. To nad tym będziemy się wszyscy jeszcze dzisiaj pewno zastanawiać. I żeby gwarancja, gwarancje dla misji publicznej również były realne, powinna być kontrola, tak? Natomiast tutaj nie chodzi o kontrolę o charakterze cenzuralnym, tylko o kontrolę wypełniania tej misji w sposób prawidłowy. Czyli mówimy tutaj o kontroli administracyjnej. Na razie mamy tutaj do czynienia z organem regulacyjnym, jakim jest Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. Kontrola społeczna. Można by było pomyśleć o jednej radzie programowej przy Krajowej Radzie, a nie o kilkunastu radach programowych przy poszczególnych spółkach i oddziałach telewizji w tym przypadku. To też spowodowałoby oszczędność dla takiego modelu. No i kontrola sądowa, która jest bardzo ważna w przypadku ewentualnie nadużycia kontroli administracyjnej. Pozwoliłaby ona zainterweniować sądowi nawet w przypadkach, kiedy organ stwierdziłby, że dana treść nie odpowiada prawu, narusza na przykład dobre obyczaje, narusza uczucia religijne, jak to miało miejsce w przypadku wystąpienia pani Kazimiery Szczuki. Bardzo to jest ciekawy przypadek, bo społeczeństwo podniosło larum, że oto nic się nie stało, natomiast sam Sąd Najwyższy przychylił się do stanowiska Krajowej Rady, która w tamtym momencie stwierdziła, że doszło do naruszenia uczuć religijnych. Także tutaj jest bardzo ciekawy precedens sądowy. Drodzy Państwo, jeszcze tutaj, o tak. No i teraz jest pytanie o abonament. Skąd finansować misję publiczną? Ten wykres pokazuje Państwu bardzo ważną rzecz, że od dwa tysiące ósmego roku mamy do czynienia z dramatycznym spadkiem abonamentu. W dwa tysiące
Przepraszam, jeszcze pięć minut.
w dwa tysiące ósmym roku mieliśmy wpływ jeszcze milion, e, przepraszam, miliard dwieście tysięcy, natomiast w dwa tysiące dziewiątym już osiemset milionów, a w dwa tysiące dziesiątym pięćset milionów do, do podziału dla spółek radiowych i dla telewizji. To jest abonament, który w żaden sposób nie jest w stanie utrzymać misji publicznej, czyli można postawić nawet tezę, że misji nie będzie w przyszłości, jeżeli nic się nie zrobi tutaj z finansowaniem. Również te problemy dotyczą nie tylko kraju polskiego, ale tutaj Wielkiej Brytanii czy Francji. I raport Digit Britain stwierdził, że ograniczone środowisko spływów, ograniczone środki spływów z abonamentu sukcesywnie będą powodować erozję w budowaniu dobrej, jakościowo różnorodnej i powszechnie dostępnej oferty misyjnej. Odbiór treści misyjnych będzie się zawężał do zaledwie kilku źródeł. Przy zjawisku nienasycenia dostępu do cyfrowego nadawania może dojść nie tylko do wykluczenia cyfrowego obywateli, ale wykluczenia w dostępie do publicznych środków przekazu w ogóle. Czyli musimy sobie postawić wyraźnie pytanie o finansowanie.